Live shot to generalnie dobre szoty robi.
Ta live shot? Generalnie dobre shoty robi ten live shot.
Na przykład diss w... No, w Anglii można powiedzieć, bo K S A jest z Anglii.
You thought I forgot about you, little boy.
To jest mega, nie?
<laughs> Yo, these niggas ain't ready.
Zaraz wam pokażę polski DISS Challenge.
Yeah. Little boy trying to get involved. Come on then, come on then, let's get involved, you prick. Push point now wanna rap. Mm. Push point now wanna scrap. Mm. Push point about to get clapped at the end of the verse. You're gonna wish you never did that. Wish you never hit back. You're a little boy, gonna feel it when I get it, when I click, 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 clap. You ain't part of this group. Nah. You ain't Simon, you gook. Nah. Deciding when to be a side man while you're too busy thinking.
Dobra, no widzicie, jak to wygląda generalnie. Teraz wam pokażę nasz, e, nasz polski DISS Challenge. O Boże, ja miałem tak, że jak wracałem z psem i nie wyszedł z windy i został na nią, on dalej był zapięty na smyczy i pojechał tylko piętro wyżej, od tamtego momentu odpinam. O, no i bardzo dobrze, żeby się pieskowi nic nie stało. Jak można PaySafe Cardem, to dam tą resztkę. Dzięki bardzo. Będzie Omegle? No może będzie. Dobra, patrzcie, polski, polski DISS Challenge. Trzeba go nagłośnić, ej. I to jest na Boxdela też, na Boxdela też jest. Cewuś, dzięki bardzo. Bardzo ładny baner, dzięki bardzo. I to jest na Boxdela, to jest na kilka osób z tego. Merghaniego i Rafonixa, o. Dobra. Zapisuję ten donate.
Siema, to jest DISS Challenge trzy, jest ze mną Covers. Postanowiliśmy trochę zmienić konwencję i dwójkami będziemy disować inne dwójki. Sprawdzajcie.
Wbijam na beat, chyba jestem po wojaku. Siema Rafonix, rozpierdalam cię na traku. Łaku, pokaż swoją rakietę normalnie. Nasze łapie dla kolegów było tak banalnie. W internecie jesteś mocny ozorem, a jak się napierdalasz, to z telewizorem. Wyjebali cię z mieszkania, ciebie to nie bolało, zostawiła cię dziewczyna.
Jakby tego było mało.
Po co mu jakaś laska, skoro ma Adama? Dobrze wkłada, gdy otwarta Rafona brama. Pasa niepowodzenia, no cóż wal, to były dobre dymy, no więc było warto. Nie wyzywaj rodzicielki, to twoja mama. Zostaw te teksty w nocy dla Adama. Słodki Adam jednak nie jest kobietą, ale jak się wypnie, to Rafon daje łokieto. Maku się obsrałeś, na I M się obsrałeś, przez ptysia się obsrałeś, się obsrałeś, ej,
Się obsrałeś, ej, ej!
Maku się obsrałeś, na I M się obsrałeś, przez ptysia się obsrałeś, się obsrałeś, ej, się obsrałeś, ej.
Dzięki, Daga. Się obsrałeś, ej, się obsrałeś, ej, ej!
Boxdel, skurwysynu, pokaż mi swojego wuja. Wchodził ci do wanny i łapał za ch... Ładnie śpiewasz do muzyki reggae. Szkoda, że w nocy ruchasz kolegę. Skończyłeś się na Minecrafcie, jesteś matołem. Żebrasz tu o łapki, jakbyś stał pod kościołem. Śmieszne filmy masz, dość kabaretu. Wszystkie ciekawostki skopiowałeś z internetu.
Pozdrawiam Reszej, dzięki.
Kończyłem już Boxdela, teraz czas na drugiego Menela. Merghani może Ubiera się czasem modnie, ale za to zawsze robi chujowe parodie. Widziałem wasze z Boxdelem pranki.
Wsadźcie wasze siusiory do pralki.
A my nominujemy osoby, które właśnie zdisowaliśmy. Mam nadzieję, że będziecie bawić się przy tym tak dobrze jak my i nagramy coś niedługo razem.
Zaraz będzie refren jeszcze jeden.
I jeszcze raz refren dla Rafona. Refren dla Rafona. Refren dla Rafona.
Maku się obsrałeś, na I M się obsrałeś, przez ptysia się obsrałeś, się obsrałeś, ej, się obsrałeś, ej. Maku się obsrałeś, na I M się obsrałeś, przez ptysia się obsrałeś, się obsrałeś, ej, się obsrałeś, ej.
Diss Challenge, słuchajcie. Dawaj, daję wam linkacza, weźcie, zostawcie łapeczkę w górę. Ja jeszcze raz puszczę to. Zostawcie łapeczkę w górę, bo jest zajebiste, a trzeba go nagłośnić, ej.
Siema, to jest Diss Challenge trzy, jest ze mną Covers. Postanowiliśmy trochę zmienić konwencję i dwójkami będziemy disować inne dwójki.
Trzeba nagłośnić to.
Sprawdzajcie.
Kiedy to miało wypuścić?
Wbijam na beat, chyba jestem po wojaku.
piętnastego sierpnia.
Siema Rafoni.
No to siedemdziesiąt dwie godziny minęły właśnie.
Pokaż swoją rakietę normalnie. Nasze łapie dla kolegów było tak banalnie.
Ziup.
Dawniej chciałem tak latać, a teraz patrz, patrz, patrz. Typy pytają, czy to samolot, czy to ptak. Karier wybija w górę i czuję haj, haj, haj. Pamiętam o czasach, kiedy nie liczył się hajs. Luz, luz. I weź nic więcej nie mów, ja znam każdy z tych problemów.